Siemano wam wszystkim, o! Siemano wam wszystkim, z tej strony crx. Dzisiaj was witam w takiej właśnie, bo pytanie mi padło na Steamie, czy tam po prostu w grze, w Counter-Strike'u. Mnie się ktoś tak pyta, czy po prostu, czy czasem, no kurde, no nie wiem, czy mnie się tak pytał, ale mnie się taki gracz właśnie pytał, bo też chcę to pobrać. Mianowicie mi to chodzi o w chmurze, czyli granie w chmurze, czyli poprzez GeForceNow.com. Oczywiście co to jest? Oczywiście to jest granie w chmurze, bo jeśli macie takie słabe komputery, takie jak ja mam, i po prostu od dłuższego czasu sobie tak pykam na tym GeForce Now. Oczywiście po pierwsze musicie na to zapłacić, żebyście mieli dostęp po prostu, no nie żebyście godzinę grania będziecie mogli tego GeForce Now'a wyłączyć, no w sensie wyłączyć grę i po prostu znowu się połączyć z tą grą i potem macie kolejną godzinę grania. A także jeśli ja wam powiem tak, bo sprawa wygląda to tak, że po prostu GeForce Now jest tak zrobiony, że po prostu macie stałe 60 klatek. I to w każdej bądź grze, czy to GTA 5, Counter-Strike, Fortnite i takie tam inne typu rzeczy, macie po 120, tak 120, 60 klatek na sekundę stałe, czyli dość spoko ta aplikacja jest. Oczywiście ja mam właśnie pożyczone konto od kolegi, bo właśnie, no, że tak powiem, no nie mam konta bankowego, ale sobie muszę zrobić. I po prostu wam tak powiem, bo właśnie, no, dość taki spoko kolega, dość może znajomy, mi to konto dał, że tak powiem, żeby sobie grał, nie? Tym na nie dał mi tak na zawsze, tylko tak, żebym sobie grał, nie? No, a kiedy będę chciał. No i ja to już to z tego konta już jego korzystam ponad rok. No, półtora miesiąca, Boże, półtora roku już te na jego koncie gram. Oczywiście stałe 60 klatek. Oczywiście czy się da grać. Oczywiście ja temu graczowi powiedziałem, bo nie wiedziałem po pierwsze, że mnie się tak pyta, ale czy czasem nie mam GeForce Now. Oczywiście ja mu powiedziałem, że to posiadam. I mnie się pyta, Czy tam po prostu, czy narzekam na to, czy narzekam na to, no to powiedziałem, że nie narzekam na to, bo po pierwsze jest 60 klatek stałych, 120, tam sobie można sobie ustawić przepływność internetu, żeby wam te, że tak powiem, te klatki na sekundę nie spadały. Oczywiście to zależy właśnie, dużo to zależy od waszego internetu. Oczywiście jeżeli jak macie, no, macie załóżmy dobrego kompa, a nie macie dobrego internetu. Tak, także to właśnie od tego wynika, że musicie mieć dobry internet, bo tak jak ja mam, to mam w miarę dobry internet i także to tak to działa. Oczywiście na tą platformę nie narzekam, oczywiście to można grać, no sobie można to przez przelew bankowy sobie możecie to zapłacić, albo przez PayPala chyba przez PayPala to jest, nie jestem pewien, ale słuchajcie, przez PayPala sobie można wykupić to chyba, ja nie wiem, czy to się to jakoś się to poprawione to zostało, czy nie wiem co, o co z tym chodzi, ale że tak powiem, na tą platformę nie narzekam, bo naprawdę bardzo spoko ta platforma jest, czyli GeForce Now. Także to chyba by to było na tyle. Oczywiście tego gościa to pozdrawiam, a jeśli mnie ogląda, a jeśli nie, no to oczywiście jak będzie dzisiaj grał, to mu powiem, że filmik jest na YouTubie i tyle, no. No i tyle. No, także to tak to właśnie wygląda ze systemem GeForce Now. Także to jest najlepsza chyba, z tego co wiem, najlepsza platforma do gry, bo po pierwsze musicie to zapłacić, żeby nie grać godzinę i po prostu wyłączać niepotrzebnie grę, ale ja tak miałem. Ten kurde, ja tak miałem, ale zrobiłem, ale poprosiłem kolegę, czy by nie dał mi tak konta sobie tak na granie, bo ma dobrego kompa dość, mój kolega ma dobrego kompa, no to on se to załatwił, on se to opłaca automatycznie z jego konta, także naprawdę to, no że tak powiem, mój kumpel, bo ja z nim właśnie prowadzimy jedną stronkę, czyli sieć do Counter-Strike'a 1.6, prowadzimy stronę i po prostu i co, i mi tę platformę pożyczył, i żebym sobie grał, nie? To ja, jak właśnie powiedziałem wcześniej, żebym sobie tak ciupał, kiedy będę chciał, czy to w Dying Lighta, czy tam w coś tam, czy w coś tam.
Nie narzekam na tą platformę, bo z tego względu po prostu, no, po prostu to wygląda tak, że po prostu macie słabego kompa, to sobie włączacie to i macie 60 klatek stałych. No to zależy, jaki macie internet, bo tam jest, ustawienia są niestandardowe, oszczędzanie danych i jeszcze tam 3, 3, 4 jeszcze takie ustawienia przepływności, rozdzielczości, FPS-ów i właśnie ile ma brać właśnie megabajta na sekundę. I po prostu to zależy od internetu, jakiego posiadacie. Oczywiście ja posiadam bardzo dobry internet, tak jak właśnie wcześniej powiedziałem, ale nie narzekam. Ale wam tak szczerze powiem, jeśli byście chcieli, to sobie ten pobrać. Oczywiście to jak właśnie macie jakiegoś słabego kompa, no to, a jeśli nie, inaczej, jak macie dobrego kompa, to sobie to przetestujcie i możecie grać bezpośrednio na komputerze lub po prostu przez GeForce Now. Oczywiście to zależy. No, ja też mam właśnie takiego dobrego kumpla i po prostu też ma nawet spoko kompa, ale i tak sobie gra przez GeForce Now. Także to też właśnie dlatego, że po prostu komputer, jeśli przez to działa, jeśli macie też właśnie dobrego kompa, no to no także to tak to właśnie wygląda. Z tym całym GeForce Now, bo naprawdę ta stronka jest zajebista i no nie mam tutaj nic do złego do zarzucenia, bo też właśnie dużo osób gra w tą grę. Boże, gra w tą grę. Oczywiście przez to dużo ludzi właśnie gra przez tą platformę, czyli naprawdę GeForce Now daje potężną no fun, nie? Ty na fun tam na przykład w Dying Lightie, jak grałem na brata kompy, czy to na swoim, to nie dało się grać, bo tak było tak mało FPS-ów, ale właśnie przez tego GeForce Now to mi uratowało życie. <laughs> Ten, bo tak sobie tak chciałem grać w takiej najnowsze gry i po prostu to było tak, że no <clears throat> No także tutaj nie mam nic innego do powiedzenia, że ta platforma jest, że tak powiem, się nie opłaca, ale się opłaca, bo to sobie tam możecie opłacić na półtora roku, tam na chyba na 2 miesiące co miesiąc. No, co miesiąc po 25 zł, czyli to jest cały chuj, że tak powiem, za przeproszeniem to jest taki cały chuj, ale że tak powiem, no właśnie, oczywiście to jak chcecie, bo ja właśnie korzystam z tego GeForce'a już bardzo długo, tak jak właśnie powiedziałem, pożyczyłem od niego, od kolegi, także to nie z moich <laughs> pieniędzy to idzie, ale tak spoko, spoko to działa, bo też właśnie go poprosiłem, no, czy by nie dał mi, a on ma dość dobrego kompa, także to nic tutaj nie zmienia, żeby to jakoś było, nie? Także to by było chyba na tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że wam to wytłumaczyłem. Oczywiście nazwa tego będzie w opisie pod tym filmem, tak, a także możecie się zaglądnąć, co tam jest. Jest bardzo dużo gier. No, jakie też właśnie posiadacie, to też możecie połączyć konta ze Steamem, z Ubisoftem i z Epic Gamesem. I także jeśli macie tam konta, gry macie, także tutaj nie widzę nic do stracenia, czyli po prostu macie jedynie co do stracenia to pieniądze, żeby to jakoś to stało. Oczywiście to jak chcecie, to jak no, przykładowo, wybieracie sobie na miesiąc i po miesiącu czasu po 25 zł wam ten dostęp, że tak powiem, spada do darmowego konta. Także jak tam macie ustawione tam na przykład 25 co miesiąc pod koniec miesiąca się po prostu się przetwarza płatność i także to jest i tak spoko. Bardzo fajna platforma. Dobra, mam nadzieję, że wam pomogłem, mam nadzieję, że wam to pomogło. Jeśli chcecie, jeśli macie takiego dość słabego kompa, tak jak ja. Oczywiście ja sobie tam może kiedyś kupię lepszego kompa, zobaczymy, ale na razie nie. Ale sobie będę grał przez tego GeForce Now, bo to naprawdę mi stwarza fun. Mi to stwarza fun, mi to stwarza efekty i tak dalej, i tak dalej. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz i to, co wam powiem, bo wiem, że to było 2 tygodnie temu, czy tydzień, 2 tygodnie prawie, był nowy rok. Tyle, także wam życzę szczęśliwego nowego roku 2022 i żebyście byli zdrowi. Oczywiście może kiedyś live będą, także trzymajcie się, cześć, elo.